Powitajmy jeszcze raz gromkimi brawami zawodników Pogoni Staszów i Tarnowskiej Unii.
Od lat razem kibicujemy tarnowskim jaskółkom. Na piłkarskie zmagania zapraszają Azoty Tarnów, główny partner i wierny kibic Tarnowskiej Unii. Przeżyjmy razem emocje piłkarskich rozgrywek.
I rozpoczął się pierwsze 45 minut spotkania Unia Tarnów, Pogoń Staszów. Pierwsza zmiana w zespole tarnowskim. Z boiska schodzi Łukasz Bartkowski, grający do tej pory z numerem 69. Na boisku witamy Tomasza Szczytnickiego z numerem 7. I pierwsza bramka na stadionie Tarnowskiej Unii. Strzelcem jest numerem 10 Piotr Drozdowicz z podania Piotra Saratowicza grającego z numerem 4. I pierwsza bramka na stadionie Tarnowskiej.
Gracz z numerem 3 Konrad Fryś. I Tarnowska Unia prowadzi już 2-0. 44. minuta po strzale z rzutu karnego Konrada Frysia. Podwyższamy na 2-0. Właśnie rozpoczął drugą połowę. Asystują mu na linii pan Piotr Wajdzik i Tomasz Wygaś. Natomiast obserwatorem z ramienia Świętokrzyskiego Kolegium Sędziowskiego jest pan Stanisław Adamski. I mamy wiadomość z boiska z Krakowa, z Garbarni. Garbarnia Kraków prowadzi z Obliczem Suchedniów 2-0.
Kontuzja Bartka bardzo szybka, no to też nam nie pomaga. Nie wiem, no narzeka na dwójkę, że naciągnięta. No liczyliśmy przecież na Rogera, że będzie grał cały czas, nie jest do dyspozycji. No trudno, no będziemy tymi młodszymi zawodnikami próbować. Dla nas, już mówiłem o tym wcześniej, najważniejsze jest wygrywać. W Kielcach byłem zadowolony z gry, nie byłem zupełnie usatysfakcjonowany wynikiem. Natomiast no, dzisiaj rzeczywiście trudno tu było doszukać się czegoś pięknego w tej grze. Natomiast najważniejsze, że wygraliśmy. Być może zrozumieją zawodnicy, że jednak nawet ze słabszymi zawodnikami przy takim zaangażowaniu będzie trudno o punkty. Muszą dać z siebie więcej, muszą grać bardziej agresywnie. Dzisiaj chyba te punkty już przydzielili sobie przed meczem. Tak to wyglądało z gry.
Czyli to, że tak słabiej grać, że nie grali tak dobrze jak w Kielcach, to właśnie wynika z tego, że zlekceważyli rywala i tak.
No, ja nie znajduję innego wytłumaczenia, jeżeli w przeciągu 3 dni grają na takim poziomie w Kielcach, mówię tutaj o poziomie zaangażowania, walki i tak dalej. Natomiast no, 3 dni później ze słabym przeciwnikiem nie są w stanie się już tak zmobilizować.